Hej, z tej strony Attic Brick, a dzisiaj mam dla Was długo wyczekiwany odcinek, mianowicie recenzję zestawu LEGO Ninjago sklep dla graczy, tak jest. Zestaw ma numer katalogowy siedem jeden siedem zero osiem. No i co, może zacznijmy sobie omawianie od oczywiście budowli. Pierwszą budowlą, jaką otrzymujemy w tym zestawie, jest taki sklepik z brońmi, można to tak nazwać. Tutaj widzimy, mamy jakąś wymianę, y, jakiś chyba napojem życia, a sztylecikiem. Z tyłu mamy jakieś tutaj jeszcze mieczyki. Przepraszam Was z góry za to, no, fatalne światło. Niestety nie mam na razie żadnego innego do nagrywania. Zresztą jest to mój pierwszy odcinek, jeśli chodzi o recenzję. No ale dobra, dosyć już o tym. Lećmy dalej do tego. Mamy tutaj taki miętowy mieczyk, nie wiem, można tak nazwać, taki niebieski, yy, czerwony. Tutaj mamy dalej taki, no, neonowy z taką główką jakby smoka. Zresztą element już bardzo często spotykany w zestawach LEGO Ninjago. I dalej mam taki złoty mieczyk. No to w sumie chyba na tyle. Mam tutaj dalej taki shuriken, który się kręci oczywiście. Tutaj mamy jeszcze takie, no nie wiem, co to są za bronie. Nie mam pojęcia. Tutaj mamy jeszcze raz ten sztylecik. Tutaj mamy jakiś taki miecz. Tutaj znów ta broń. No i co? Lecimy do drugiej budowli. Następną budowlą jest to taki, no nie wiem, można tak powiedzieć, czy to jest stojak? Coś takiego. Słuchajcie, to jest chyba... Mi się wydaje, że to jest taka mini świątynia, gdzie to stoi, ale dobra. Ja nie mam pojęcia, oj, tam się przewróciło, ale dobra, to zaraz. Najpierw zacznijmy sobie od tutaj tej kejtany. Ona naprawdę kozacko moim zdaniem wygląda. Tutaj w tym zestawie jest w kolorze różowym. Fajnie mi się podoba ten odlew tego. Jest ona umieszczona w takim stojaczku. Nie wiem, czy to ma imitować te przezroczyste elementy, mają imitować właśnie lewitowanie czy coś, ale naprawdę fajnie to wygląda. No i ogólnie jeśli chodzi o samą budowlę, no mam tutaj taką naklejkę, to jest taki minus, bo myślałem, że to jest nadruk, ale to jest naklejka. Yy, dwa mieczyki z tej strony i z tej strony. Yy, te części mi przypominają ten, yy, tą, ten hełm prezesa biznesa, jeśli ktoś wie, o co mi chodzi, chyba z Lego Przygody jedynki. No i tutaj mamy ten stojak, niestety nie przyczepia się tej kitany, tylko ją tu się po prostu stawia. Tutaj mamy zrobione to z takich czerwonych jakby magnetofonów, tą podstawkę. No i co? Lecimy już do ostatniej budowli, a potem do minifigurek. Dalej mamy item shop. Yy, mamy tutaj taką naklejkę. Yy, item shopem, item shop nazwano. Tutaj mamy również naklejkę, to też nie jest nadruk. Tutaj mamy Pink Zane'a, ale o nim opowiemy sobie za chwilę. Widać, że kosztują tutaj sto dwadzieścia pięć kredytów. Mamy tutaj takie coś, co się obraca, nie jestem pewien. To jest chyba taki stojak z hełmami i czapkami i tak dalej. Fajnie właśnie, że to się obraca, chociaż jedna taka funkcja pawialna w tym zestawie. No co tu można więcej powiedzieć? Ma tutaj taki jakby, nie wiem, no po prostu takie coś, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Jest umieszczona na takiej drabince. Mamy tutaj również taki hełm kowboja, Taki hełm rycerski, cylinder, klasyczny hełm kosmonauty, jeszcze taką czapkę rybaka i takiego jakby, nie jestem pewien, ale wiem, że taki jeden zestaw z tego Ninjago Movie miał właśnie z takiego, nie wiem jakby to powiedzieć, gostka, który sobie siedział na straganie i miał taką czapkę, więc w sumie, no nie wiem, można też to jakoś fajnie wszystko wykorzystać. To teraz lecimy do minifigurek. Pomyślałem sobie, że pierwszą figurką będzie awatar Harumi. Ma on tutaj taki mieczyk srebrny, fajne nadruki na torsie, swoją drogą ma taką kurtkę pomarańczową, jakby, no taką kurtkę, klasyczną swoją buźkę, jej włosy są gumowe w całości, nie są one jakieś plastikowe. Ma ona również alternatywny wyraz twarzy. Tak to mniej więcej wygląda. Naprawdę fajnie to wszystko się prezentuje. Myślę, że kozak figurka. Drugą figurką jest Okino. Ma on taką e, srebrną katanę. No coś w tym stylu. Taką fajną torbę gumową. E, fajną taki, nie wiem, jakby to powiedzieć, kitkę, no jakoś tak. E, kitkę, jakieś e, kimono, coś w tym stylu. No i tak to w sumie wygląda. A swoją drogą to jest taka fajna ciekawostka. Jego twarz to jest twarz syna Garmadona. Można go było dostać w, w magazynie LEGO Ninjago, nie jestem pewien którym, ale ja mam tą figurkę, teraz mogę wam w sumie pokazać. <clears throat> Jak widzicie, twarz jest identyczna, jeszcze mogę mu zdjąć kasek, żeby wam to lepiej pokazać. Drugie twarze też mają identyczne. Tak wygląda twarz Okino, a tak wygląda twarz syna Garmadona. No i powiedzcie mi, czy to nie, nie zostało zrobione po prostu tak, że im się nie chciało robić nowej buźki? Kto wie? Lecimy do następnej figurki. Pomyślałem, że następną minifigurką będzie taka już lepiej wyposażona minifigurka, ponieważ ma ona, jak wiecie, taki swój mieczyk z fajnym takim, yy, no nie wiem jakby to powiedzieć, joystickiem, tak? Yy, dalej ma, ma takie dwie katany, one są w kolorze pomarańczowym. Nie jestem pewien, czy to widać u mnie, no bo to światło jednak trochę źle mi pada, ale dobra. Yy, ma on również taki swój pasek życia, nie zmieści mi się w kadrze, więc pokażę to wam tak. Yy, no i co? Ma fajne nadruki na torsie. Tutaj mamy takie, taką czaszkę cyfrową i jakiś napój chyba, jakąś miksturę może. No naprawdę fajnie to wszystko wygląda, ma taką kitkę, okulary. Yy, kolejna ciekawostka, ta główka. Jakby to nie jest żadna taka czapka czy coś w tym stylu, wiecie, jak to się nakłada czasami na minifigurki głowy, żeby to fajnie wyglądało. To jest po prostu jedna, jeden element, tak? Yy, opro- oczywiście oprócz tej kitki, nie? To co? Może teraz przejdziemy sobie do Scotta. Scott został wyposażony w taką fajną broń. Nie wiem, można powiedzieć, że to jest taka kosa. Ma on fajny taki kaptur z hid-, normalnie jak z Hidden, jak z Hidden Side. Yy, przynajmniej wszyscy tak mówią. Yy, Ja tam nie oglądam Hidden Side, yy, więc też nie zbieram zestawów, no ale naprawdę fajny element. Ma on też alternatywny wyraz twarzy, taki już taki pewny siebie. On jest podobny w sumie do wyrazu twarzy Jaya. Yy, jak ktoś yy, wie, o co w tym chodzi, to dajcie znać w komentarzu. No i co, jego zwykła buźka ma taką apaszkę. Jest to on ubrany w taką kurtkę, widać mu jeszcze taką czarną koszulkę przez to. Na tej kurtce jest taka ona niebieskawo-miętowa. Ma na niej takie smoki dwa, o ile się nie mylę. Fajne spodnie, normalnie cyfrowe. Z tyłu ma też takiego smoka, jakby dookoła takiej błyskawicy. No i ten daszek też fajnie wygląda, ma na nim tą błyskawicę. To chyba na tyle, jeśli chodzi o tą figurkę, naprawdę kozacką. Ona mi się bardzo podoba. No i co? Lecimy do y, chyba awatarów, bo moim zdaniem one są naprawdę kozackie. Ach, te awatary. Mamy tutaj pierwszego awatara. To jest awatar Nii. Dokładnie w stroju nurka, ma fajny tutaj nadruki na torsie. Taki znaczek wodny. Jest ona wyposażona w harpun, yy, taki, no, który się wystrzeliwuje. Z tyłu ma taki zameczek. Yy, oddycha przez takie specjalne narzędzie, nie wiem, można tak powiedzieć. Ma zrobioną kitkę, klasyczne dwie buźki, nie będę ich tam i wam teraz pokazywać. Zresztą i tak pewnie większość wie, o co z tym chodzi. No i co? Myślę, że naprawdę fajna figureczka. I lecimy do następnego awatara. Następnym awatarem jest Cole. Yy, ma, jest on wyposażony w takie dwa fajne kilofy. Ma klasyczne włoski, wąsa fajnego i jest ubrany w taką czerwoną koszulę. Myślę, że ona miała imitować górnika. No co, tutaj nie ma za bardzo co opowiadać, no bo wiecie, takie klasyczne ciuszki, <clears throat> czarne spodnie, Cole jak to Cole. Myślę, że teraz możemy przejść do już najlepszej minifigurki w tym zestawieniu, ponieważ do różowego Zane'a. Ach, ten różowy Zane. Pamiętam, jak chciałem go mieć, yy, kiedy on się pojawił pierwszy raz w serialu. Naprawdę super to wyglądało wtedy. No co, ma klasyczne y, swoje ciuszki, jak, jak z pierwszego sezonu, tylko że są one różowe. Został on wyposażony w dwa takie um, srebrne shurikeny. Ma on dwie buźki, trochę jak z LEGO Ninjago Movie. Fajną tutaj, y, jakby to powiedzieć, maskę. Z tyłu można ym, umieścić na przykład jakąś katanę czy mieczyk. No też fajna opcja. No i tak, klasycznie te nadruki na torcie jak z tych pierwszych sezonów. Może teraz przejdziemy już do yy, D J, bo myślę, że to będzie fajna opcja.
No i co, mamy tutaj D J-a. Y, ma on fajną taką broń razem z joystickiem na takim fajnym neonowym łańcuchu. On również ma pasek życia, tylko taki bardziej już ninja. Mm, no, takie fajne nadruki na torsie, jak, z klasycz-, jak, tej, jak klasycznie z tej nowej serii. Fajną maskę ma taką, no nie wiem jakby to powiedzieć, cyfrową. Jego ogólny wyraz twarzy, jak ubiera maskę, to jest taki jakby zawirusowany. A jego alternatywny wyraz twarzy to jest taki uśmiechnięty, pewny siebie, no coś w tym guście. Ogólnie rzecz biorąc, ma on też dwa takie mieczyki jasnozielone. Mm, co tu więcej dodawać? No, jest naprawdę kozacki. Moim zdaniem le-, jedna z lepszych minifigurek. W tym zestawieniu oczywiście. No tutaj nie ma co zbyt opowiadać, po prostu podoba mi się ta minifigurka, ma taką jedną białą rączkę, y, jedną taką niebieską. No i co? Ogólnie jest cała niebieska. To co? Przechodzimy do ostatniej fi-, minifigurki chyba w tym zestawieniu. Nie jestem pewien, ale raczej tak. No i wtedy już podsumowanie. No, następną minifigurką jest Red Visor. On ma właśnie taką fajną, jakby to powiedzieć, hełm, coś w tym stylu. Kask. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Ma tutaj taki jakby fajny laser gun. Dwa czerwone mieczyki, również ma pasek życia, taki z czaszką, jak Richie. Ym, no co tu więcej opowiadać. Fajny ma nadruki na torsie, to mi się bardzo podoba. Yy, możemy zobaczyć na jego twarzy, na jego twarzy, yy, logo Unagami. No i co tu w sumie? No, ma jeszcze taki czarny naramiennik, jak Richie. Tak szybko wam to opowiadam. Yy, no i takie niebieskie dwa paski przechodzące mu przez, y, cały tors i trochę jeszcze do nóg. I jeszcze ma tutaj jakiś numer, chyba jego numer. Yy, czterysta cztery. No, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o tą figurkę. To co, lecimy do podsumowania. Podsumowując, naprawdę zarąbisty zestaw. Yy, mamy tutaj aż dziewięć minifigurek, yy, i niektóre tylko można dostać właśnie w tym zestawie, więc to też jest fajna opcja. Mamy trzy fajne budowle, Kejtanę różową. No i co? Yy, jedynym minusem, mm, tych budowli to jest właśnie naklejka. Za dużo jest ich tutaj, tych naklejek. Chociaż część mogła być nadrukami, ale nie są nimi. No i co, to raczej na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Mam jeszcze taką wiadomość dla Was. Jeśli chcecie recenzję zestawu, y, Avatar Lloyda, kapsuła gracza, bo mam ją, y, już ją można powiedzieć, że otworzyłem, zbudowałem, więc jeśli chcecie recenzję, żeby, y, wrzucić na kanał, ja to chętnie zrobię, bo bardzo mi to, y, przyjemność sprawia. Jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, y, subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i co? Czekajcie na następne filmy. Trzymajcie się i cześć!